Hej, siemanko, witam was w dzisiejszym odcinku z gry Farming Simulator dziewiętnaście na moim kanale. Na samym początku przypominam oczywiście o zostawianiu łapek w górę, subskrybowaniu kanału oraz kliknięciu w dzwoneczek. Słuchajcie, żniwa owsa, tak, żniwa owsa się już zakończyły. No i jak zwykle na moich odcinkach macie sprawozdanie finansowe. Dzień dzisiejszy. Eee, koszty wody zero. Mm. Wiedziałem, że w ogóle są takie te, ale dobra. Przychód ze zbiorów trzysta trzydzieści pięć tysięcy i to jest e, tylko owies. Tylko owies dzisiaj sprzedawałem i nie robiłem żadnej misji na zbiory plonu, więc to jest tylko owies. Następnie mamy tutaj przychód z kontraktów trzydzieści cztery tysiące i faktycznie e, wykonałem sobie kilka kontraktów na nawożenie, bo już nie robiłem właśnie żadnych kontraktów na zbiory plonu, więc tutaj już nawożenie bardziej. Pensje pracowników, jak widzicie, też całkiem spore, bo pięć i pół tysiąca tutaj wydałem na pracowników. Jakieś tam koszty inne mamy trzy tysiące. I jeszcze mnie zastanawia koszty nawozów. Duże są te koszty nawozów. Kurczę, koszty nasion. No ale za nawóz aż tyle? Dlaczego? No w sumie w siewniku też był nawóz. Może ten siewnik tyle nawozu jeszcze zużywał. No trudno, trudno, trudno. Ale nie sądziłem, że aż tyle tego nawozu yy, będzie szło. No dobra, niech będzie. Sprzedane bele. Za bele mamy sto dwadzieścia dwa tysiące, więc mam teraz pięćset siedemdziesiąt sześć tysięcy i tak jak obiecywałem na live'ach <clears throat> i w poprzednich odcinkach, to oczywiście kupujemy sobie nowy obszar. Obszar, tak jak mówiłem, będę chciał kupić łąkę i to będzie duża łąka. Możecie się troszeczkę zdziwić, ale faktycznie stwierdziłem, że kupię sobie obszar numer trzy, który jest calutki, po prostu cała, cały ten obszar to jest łąka. I zobaczcie, że ten obszar jest porównywalny tutaj do tego. Czy to ma sens w ogóle? Powiem szczerze, że nie wiem, zobaczymy. Jeżeli na przykład nie będzie mi aż tak ta łąka potrzebna, to po prostu sobie zrobię połowę tego obszaru, ale na razie chcę mieć tam po prostu łąkę, więc no czterysta dziewiętnaście tysięcy trochę kosztuje faktycznie. Czyli no słuchajcie, skoro mam już tą trawę, bo z tego co mi się wydaje, to to jest najprawdopodobniej gotowe do zbioru trawa. E, zgadza się, gotowe do zbioru, jednakże no wiadomo, bez żadnego nawożenia. Ej, nawiezione, raz nawiezione. E, ale tak, żadne, no to spoko jest, fajnie. Nie sądziłem, że będzie nawiezione. E, czyli mega, mega na plusik. Idziemy pod sklep. Gdzie jest ten mój? O, tutaj są moje e, dwa ciągniczki i teraz tak. E, przyjechałem sobie dwoma ciągnikami z tego względu, że od razu chcę stąd odjechać e, dwoma maszynami dodatkowymi. E, dodatkowe maszyny to będą tak, kosiarkę. Skoro mam tą łąkę, to po prostu kupię sobie kosiarki marki Claas oczywiście, chociaż tutaj wiadomo, te Pottingera są troszeczkę tańsze. Jak to wygląda rozmiarowo? trzy metry, osiem cztery, trzy sześć i dziesięć. No to wiadomo, że Claas tutaj em, wygrał. I ja sobie te kosiarki chcę kupić. Dobra, ciekawe, czy mi starczy pieniędzy. E, następnie przetrząsacz mi się przyda. E, myślę, że wezmę sobie chyba ten średni. Tak, ten średni będzie spoko. No i wiem, e, przydałoby się zrobić tak, żeby Claas był podpięty pod Claasa, ale niestety tak nie będzie. E, Claas nie będzie podpięty pod Claasa, tylko Claas będzie podpięty pod e, tutaj ten mój nowy nabytek, pod naszego Deutscha. E, obydwa ciągniki oczywiście pojadą sobie od razu, bo użyję sobie modyfikacji Follow Me, e, która zaoszczędzi mi sporo czasu, żeby tam po prostu dojechać na ten obszar. I gorąco polecam wam korzystanie z tej, z tej modyfikacji, bo serio e, bardzo dużo czasu można zaoszczędzić, chociażby nawet jeżeli chciałem sprzedać sobie właśnie tą słomę, e, czy jakieś tam inne dodatkowe prace na polu, można naprawdę bardzo fajnie wykonywać. I robimy sobie kontrol F, dystans dwadzieścia pięć metrów, może być dwadzieścia pięć metrów, jedziemy. Jedziemy na łąkę. Zostało mi siedemdziesiąt jeden tysięcy. Ym, i mam jeszcze kilka, e, propozycji, znaczy propozycji, kilka rzeczy, które chcę kupić. No, mianowicie zgrabiarka. <clears throat> I następnie po zgrabiarce musiałbym mieć jeszcze dodatkowo e, przyczepę na belę, ale taką przyczepę, którą bym mógł sobie normalnie wyładować. Myślałem jeszcze nad przyczepą samozbierającą i postawieniem stodoły, ale też by mi brakło pieniędzy, więc będę musiał coś wykombinować. Ewentualnie zrobimy sobie live'a i porobię sobie może jakieś misje, jakieś kontrakty. Mm. No tutaj z tej, z tej, kurczę, mam tam rzepak i tu mam pszenicę, więc on się tam chyba zaklinował. Znając życie, tak. No, dobra. E, aplik- modyfikacja Follow Me jest bardzo, bardzo przydatna, jednakże pamiętajcie, e, nie zapominać właśnie, że macie za sobą kolegę, e, który może się zgubić i to bardzo łatwo. E, I, i trzeba się troszeczkę czasami odwrócić i spojrzeć, co on porabia.
No, dobra, teraz powinno być e, wszystko w porządku. W ogóle jedno mnie denerwuje na tym farmingu, bo na przykład są znaki drogowe i tutaj mamy ustąp pierwszeństwa i jak będą jechały samochody, ja na przykład tego pierwszeństwa nim ustąpię. Wszystko w porządku, fajnie, ale jak będą jechały już, yy, jak ja będę jechał tą drogą, a samochody będą jechać tą drogą, którą powinny ustąpić mi tego pierwszeństwa, to one niestety tego nie robią. Czyli to A I w farmingu nadal mocno kuleje, chociaż to nie jest oryginalna mapa farminga, więc no też nie można tutaj tego oceniać, jak to jest zaimplementowane, czy to jest po prostu zaimplementowane bezpośrednio z samego farminga. Dlaczego ten claas tak wolno jedzie? Nie mówcie, że on się znowu zablokował. Łomatko. No może faktycznie trochę jedzie za blisko, ale był odstęp. No był odstęp, widziałem przecież. Chyba sobie będę od razu, no w sumie tam yy, i tak będę mógł sobie przetrząsanie wykonywać, bo teraz yy, w dziewiętnastce, yy, w przeciwieństwie do wcześniejszych wersji farminga, yy, możemy sobie wykonywać yy, pracę na łące właśnie yy, za pomocą też pracownika, więc też mega na plus to wyszło. Pamiętam, że w piętnastce nie było takiej możliwości i w siedemnastce chyba też nie było, yy, więc to było trochę dziwne. Rozkładamy kosiarkę. Teraz chcę jeszcze zobaczyć, przełącz tryb pracy. To tamten aż się kurzy. Następnie rozkładamy szeroki rozrzut. Tutaj też możemy opuść kosiarkę, złóż kosiarkę, szeroki rozrzut, zrzut na pokos, szeroki. Ja w sumie i tak to będę e, chciał sobie. A tutaj, tutaj nie mamy chyba, no to trudno. E, dobra, bo tutaj już widzę korek, korek. No ja oczywiście już tutaj tymi maszynami pracowałem sobie na tej mojej serii Seasons, więc mniej więcej się orientuję, jak to wszystko działa, ale będę sobie chciał trochę pokosić.
No już, już, czego się drzecie, spokojnie. E, teraz tak, jakie plany będą dalej? Dalej plany będą takie, jak mówiłem, czyli jeżeli będę miał już tą trawę, wtedy będziemy mogli się skupić nad jakimiś e, zwierzętami, e, więc najprawdopodobniej coś tam niedługo sobie wleci nowego, ale e, kiedy? No, na razie dostajecie odcinki raz w tygodniu, więc pewnie po zbiorze tej trawy zrobimy sobie live'a ze zbiorów e, i może z jakichś tam kontraktów dodatkowych. No i następnie po tym live'ie pewnie będę chciał właśnie już jakieś tam zwierzaki sobie ogarnąć. Ja sobie zatrudnię tak, żeby ten pracownik sobie jeździł po prostu za tym, bo to jest i tak taka sama szerokość. No to lecimy. Także łąkę na pewno zaczynam teraz tutaj kosić. Czy ją skończę poza odcinkiem? E, być może. Czy ją skończymy na live'ie? Też być może. Nie wiem, ciężko powiedzieć. E, ogólnie, co chciałem jeszcze dodać, to zastanawiałem się właśnie nad tą nową serią, o której tam rozmawialiśmy i na live'ie, i o której mówiłem wcześniej na, na, na odcinkach. Wygląda to mniej więcej tak, że mam małą propozycję. Zobaczymy, czy wam się to spodoba. Jak będzie właśnie następny live'ik, to będę chciał was zapytać w pewnym stopniu, co wy o tym sądzicie. Bo jest, kil- jest jedna rzecz, którą chciałbym przetestować. Jeżeli to akurat wypali, no to rzecz jasna będziemy mogli się razem bawić. Tak jak, tak jak chcieliście, czyli zrobimy sobie taką serię, gdzie po prostu odpalam farminga, jest live'ik i wy sobie będziecie mogli wbijać. Tylko tutaj trzeba będzie spełnić kilka warunków, bo to też nie jest tak, że ja będę siedział jakoś super często, a będziemy musieli to jakoś po prostu uzgodnić, jakby to miało wyglądać. Więc jakieś reguły wprowadzić, może tak. Bo inaczej no to trochę by to traciło sens, że po prostu każdy by sobie też tam wbijał i mógł sobie grać, a są też tacy, którzy na przykład są stałymi widzami i oni powinni mieć moim zdaniem lekkie pierwszeństwo, ale to tak jak mówię, tutaj jeszcze kwestia do dogadania, uzgodnienia kilku ważnych yy, właśnie takich spraw. Widzę, że tu trochę mi zejdzie. Na pewno w przyszłości kupię sobie tą dużą kosiarkę, jeżeli taka łąka duża by mi została. Plan na to gospodarstwo mam troszeczkę inny. Na tym gospodarstwie na pewno nie będziemy mieli koni, to jest pewne. Też może nie tyle na pewno, co konie może się pojawią, ale to już naprawdę pod koniec, pod koniec serii całej. Bo no, yy, mam troszeczkę inny pomysł na to gospodarstwo.
I, i gdzieś to tam będzie właśnie takie, mi się wydaje, po części oryginalne, bo zawsze każdy sobie stawia, że wszystkie zwierzęta i tak dalej, a ja będę chciał to troszeczkę e, zrobić inaczej. Taki odcineczek właśnie informacyjny, dodatkowo macie jak zwykle. E, u mnie zawsze jest tak, że, że mówię wam wcześniej, co planuję. E, także wiecie, wiecie mniej więcej, czego się spodziewać, chociaż czasami was potrafię zaskoczyć, sam, sam siebie też zaskakuję. Chociażby jak miałem kupić ciągnik, to właśnie chciałem kupić tego case'a, a okazało się, że taka perełka nam tutaj, czarna perła, o, jak w Piratach z Karaibów, umknęła. Także taki krótki odcineczek tym razem. Wy pamiętajcie oczywiście zostawić łapę w górę, zasubskrybować kanał. Kliknijcie również w dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco, chociaż z tymi dzwoneczkami jest też różnie, bo czasami piszecie, że nie mieliście powiadomienia, że jest live, więc YouTube jak to YouTube. Co jeszcze chciałem dodać? No, to czekajcie na po prostu live'a. Na, na pewno pierwszy live będzie z Przemasowa, a później zobaczymy co dalej. Do usłyszenia już wkrótce. Pozdrawiam. Hej!